Grzegorz Musiatowicz, trzydzieści trzy lata, skazany w dwa tysiące piętnastym roku w Zabrzu. Dożywocie. Możliwość ubiegania się o warunkowe przedterminowe zwolnienie przysługuje mu po czterdziestu latach w dwa tysiące pięćdziesiątym piątym roku. Dożywotniacy. Grzegorz Musiatowicz. Zbrodnie Musiatowicza były dla sądu tak potworne, że skazano go na dożywocie z możliwością ubiegania się o wcześniejsze wyjście dopiero po czterdziestu latach. Dla tego wielokrotnego mordercy życie ludzkie nie przedstawia żadnej wartości.
Jak to się mówi, moje pięć minut. W pięć minut mogę dużo zrobić. Kogoś pozbawić życia, kogoś okraść, czy to różne rzeczy. Dla mnie to jest zabicie człowieka jak splunięcie.
Może być niebezpieczny nawet teraz, w zakładzie karnym.
Nie wiem, czy ja za dziesięć czy piętnaście lat kogo nie zabiję. No, nie, nie wiadomo, no, co będzie za tyle lat.
Musiatowicz, rocznik tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty szósty, ksywa Młody, wychował się w Zabrzu, w tak zwanym normalnym domu. Grzegorz nie chciał się uczyć i w wieku piętnastu lat uciekł z domu. Wpadł w złe towarzystwo. Włócząc się po dworcu w Katowicach, poznał Tadeusza O., pięćdziesięciodwuletniego homoseksualistę. Mężczyzna dał mu dach nad głową, a w zamian za towarzystwo płacił pieniądze. Nie miał ich zresztą wiele. Gdy nie płacił, młody wpadał w szał. Uważał, że Tadeusz jest mu winien coraz więcej pieniędzy. Pewnego dnia postanowił odzyskać dług. Tadeusz nie chciał zapłacić. Musiatowicz go pobił. Następnie chwycił za młotek i zadał ofierze kilkanaście ciosów w głowę.
Przyjechałem do jego mieszkania, tam z nim rozmawiałem i potem było wszystko gadanie o pieniądzach i potem trochę coś się stało, że zmieniłem nagle podejście do wszystkiego, no i rozwaliłem mu głowę.
Nieprzytomnego zostawił w mieszkaniu, pod które podłożył ogień.
Podpaliłem mieszkanie i uciekłem. I potem na, na następny dzień przyjechałem tam ponownie i już było wszystko po akcji gaśniczej i po prostu dowiedziałem się od sąsiadki, że w szpitalu. Ale co, to już potem nie wiem. Już potem się tą sprawą nie interesowałem.
Mężczyzna zmarł w szpitalu. Musiatowicz za swoje pierwsze zabójstwo w wieku szesnastu lat dostał wyrok zaledwie sześciu lat więzienia.
Też mi nie pasowało, że tyle wyroku jak w takim młodym wieku, no ale później no, z czasem siedzenia w więzieniu to, to już do, do mnie doszło to po prostu, że tak się wydarzyło i tego się nie zmieni. No.
Sąd wziął pod uwagę fakt, że sprawca był nieletni.
Prawidłowo powinienem dostać dwanaście co najmniej, jeszcze w tym młodym wieku, ale po prostu tyle prokurator chciał i tyle dostałem. Na ten młody wiek to było za dużo. I po prostu samo to, że takie podch... natchnęło mnie takie coś. Można było no, inaczej załatwić, ale nie wyszło tak, jak chciałem. No. A chciałem, żeby to wszystko było prosto.
Po wyjściu z zakładu karnego Grzegorz na wolności spędził jedynie dwa lata i dziesięć miesięcy. Wrócił do rodzinnego domu, gdzie udawał skruszonego syna. Twierdził, że codziennie wychodzi do pracy, ale prawda była inna.
I potem dopiero mi się zaczęło życie na wolności. Jak to jest, wygląda przestępczości. No. Tu się w więzieniu trochę nasłuchało od współosadzonych, jak to jest kraść, jak to się tam morduje, bo niektórymi takie były, że morderstwa, ale po prostu i się nasłuchałem tego i potem to wszystko w głowie zostało. I, i zaczęło potem się.
W dwa tysiące czternastym roku zdegenerowany w więzieniu Musiatowicz postanawia obrabować sklep.
Doszło do kolejnego przestępstwa, które popełniłem. No. Napad zrobiłem. No, chociaż to tam zwykły taki sklep, ale zostałem skazany.
Pracującą w nim kobietę zna z widzenia. Rzuca się na nią i przystawia jej nóż do gardła. Sprzedawczyni jest sparaliżowana ze strachu.
Próbowałem okraść ją wszystkich pieniędzy, bo wiedziałem, że czeka w tych godzinach na dostawę przed dziewiątą. No i sądziłem, że będzie dosyć dużo gotówki, jak dla dostawcy towaru.
Napad jednak się nie udaje, bo do sklepu wchodzi klient.
Musiatowicz ucieka. Dziś przyznaje, że był gotowy zabić ekspedientkę, gdyby nie chciała dać mu pieniędzy.
Po prostu jakbym miał więcej czasu, to normalnie doszłoby tam naprawdę do tragedii. Jakby pieniędzy mi nie chciała dać. No pod, po, poderżnąłby mnie gardło i tyle. I tak na tyle by się skończyło. Ja się uważam człowieka za bez sumienia. Żyję, bo, bo żyję, ale po prostu jestem bez sumienia, tak czuję. Że po prostu małe no, zdenerwowanie mnie to ciężko by to było. Ja po prostu nieraz wszystkie, niektóre rzeczy toleruję, ale jak coś mi się odmawia, to jest źle.
Grzegorz Musiatowicz rozsmakowuje się w rozbojach. Napada na sklepy, terroryzuje obsługę nożem lub wiatrówką wyglądającą jak pistolet i kradnie pieniądze.
Psychopata mówi o sobie, tak, że ma do czegoś prawo, bo miał na coś ochotę. U psychopaty nie ma wyrzutów sumienia, nie ma poczucia winy, on potrafi się śmiać z tego, co zrobił, jednocześnie rozumiejąc, że społecznie jest to coś złego, że za to się ponosi karę. Ciekawym też kryterium jest to, że psychopaci się nie uczą, to znaczy oni się nie uczą na swoich błędach. Dlatego osobowość psychopatyczna jest tak trudna do terapii, resocjalizacji. On odbędzie karę i on zrobi znowu to samo.
W końcu Musiatowicz robi skok życia. Napada na mieszkanie zabrzańskiego biznesmena. Mężczyzna jest sam w domu. Wpuszcza młodego do środka, a ten bije go, terroryzuje bronią.
Zazwyczaj miałem, kurde, gazówkę, wiatrówkę. Bez tego się praktycznie nigdzie nie ruszałem. Miałem nóż ze sobą, miałem drugi nóż, zwany motylek i miałem właśnie tą gazówkę, wiatrówkę.
W końcu grozi poderżnięciem gardła. Tortury trwają bardzo długo.
Powiedziałem sobie na wolności, że nie odpuszczę, będę dalej kradł. Bo nie wiem, to, albo mnie fascynowało to, te złodziejka, to wszystko, co, co się działo, albo nie wiem, no, coś mnie cały czas posuwało, żeby dalej komuś krzywdę robić. Nie chciał na, najpierw dawać pieniędzy, a potem przyłożyłem mu nóż do gardła, prawie mu gardło podciąłem i po prostu zaraz wszystko powiedział.
Przerażony człowiek mówi, gdzie ukryta jest gotówka. Dla Musiatowicza to prawdziwy majątek – dziewięćdziesiąt tysięcy złotych.
Ale to była taka robota, no, że po prostu za jednym strzałem taka robota, taka gotówka.
Co ciekawe, okradziony mężczyzna dotąd nie zgłosił napadu organom ścigania. Choć obrabowanie i skatowanie biznesmena uchodzi Musiatowiczowi płazem, sprawiedliwość dopada go za wcześniejszy napad na sklep. Dostaje trzy lata. Wychodzi na zwolnienie warunkowe osiem miesięcy przed upływem pełnej kary. Rodzice Grzegorza nie mają już wątpliwości. Ich syn jest bandytą, złodziejem i psychopatą. Zrywają z nim wszelkie kontakty.
Nie wierzyli w to, że ich syn mógł takie coś zrobić. No nie wierzyli w to. No ale później z czasem do tego doszło do nich to, że jest naprawdę źle. Że mają takiego syna, no. Do ojciec nie odbiera, matka nie odbiera, no to czyli na tym, że koniec z rodzicami będzie. Ale myślę, że w jakimś czasie się im to przejdzie i się z nimi skontaktuje w końcu. Czy to listownie, czy to widzeniowo, czy jakakolwiek drogą. No.
Grzegorz Musiatowicz. W dwa tysiące piętnastym roku skazany na dożywocie za dwa morderstwa.
Jak to się mówi, moje pięć minut. W pięć minut mogę dużo zrobić. Dla mnie to jest zabicie człowieka jak splunięcie.
Jest tak niebezpieczny, że o przedterminowe zwolnienie będzie mógł się starać dopiero po czterdziestu latach odsiadki.
Takie najważniejsze kryteria diagnostyczne, które pozwalają nam rozpoznać osobowość psychopatyczną, to jest egocentryzm, patologiczny egocentryzm, czyli stuprocentowe skoncentrowanie na sobie, nieumiejętność współodczuwania, nieczucie lęku. Psychopaci to, to są osoby, które się nie boją. Kolejne ważne i ciekawe kryterium to jest pasożytniczy tryb życia. To są bardzo często osoby, które długo żerują, wykorzystują, często też finansowo, bliskie osoby. I to, co jest bardzo charakterystyczne, co odróżnia psychopatę od socjopaty chociażby, to jest taki powierzchowny urok. Psychopaci potrafią być uroczy, często są elokwentni, często są inteligentni i doskonale manipulują.
Musiatowicz po wyjściu z więzienia nie ma gdzie się podziać. Dołącza do grupy bezdomnych zbieraczy złomu, którzy koczowali w lasku przy ulicy Jaskółczej w Zabrzu.
Zaprzyjaźnił się z Danielem, alkoholikiem i włóczęgą wychowanym na ulicy.
Byłem wtedy y, półtora roku na wolności. No i po prostu wszystko było fajnie, podjąłem pracę się, ale to była taka praca, że bez umowy na czarno. No i po prostu szef zaczął z kasą zwlekać, no to trzeba było coś kombinować. Każdy prowadzi jakoś swoje życie, no. Czy przestępcze, czy normalne życie, przepisowe i tak dalej, nie? Ja tam wybrałem właśnie przestępczość i sobie robiłem to, co robiłem.
Byli też inni, Eryk i Mirek, zwany Willy. Handlowali złomem, czasem coś ukradli, ale głównie pili wszystko, co im wpadło w ręce. Pewnego dnia Daniel, Eryk i Willy upili się na zabrzańskim koczowisku bezdomnych spirytusem i denaturatem. Nieprzytomny Daniel wpadł do ogniska i zaczął się palić. Stracił palce u stóp. Musiatowicz postanowił za karę zabić Eryka i Willego.
Oni by, już byli pijani i po prostu zaczął się palić. Jak on mi to opowiedział, no to od razu miałem nerwy do tych dwóch, że mu nie pomogli. No to każdy jeden by, kolega by się wkurzył na takie coś. No to po prostu powiedziałem mojemu koleżkowi, że po prostu to trzeba ich sprzątnąć, po prostu. No. Kara tak za karę, no. On stracił palce, a oni, kurde, muszą stracić życie, no. Ja miałem to zaplanowane w swojej głowie, ale tego wszystkiego mu koledze nie powiedziałem. W większości mu nie zdradziłem, jakie mam plany. Bo jak już idę grubo, to idę grubo, no. No, siedzieliśmy sobie przy takim ognisku, takim prowizorce. Każdy odczuwał, że jest wcięty, to potem mi się już wszystko, kurde, karty na ławę wyszły z tym podpaleniem. Dlaczego, kurde, nic nie, nie zareagował? No to powiedział, że o, ja byłem bardzo pijany, ja myślałem, że się zgasi, czy to, że on żartuje. No nie wiem, to ja, ja z tobą nie będę żartował. Prosto z mostu mu powiedziałem, że źle na tym skończysz.
To był luty dwa tysiące czternastego roku. W okolicach obozowiska młody zaatakował swą ofiarę siekierą. Pierwszy zginął Mirosław N. Razem z Danielem zakopali zwłoki nieopodal.
Następny był Eryk O. Żył od Willego dwa miesiące dłużej, bo go aresztowano, ale wyszedł i dopadł go Musiatowicz.
Już widziałem, że już jest, oczy mu się zamykają, już jest tak dosyć wypity, no to trzeba było mu w czachę. I od razu mu w łeb. I potem już widziałem, że ta głowa mu opadła, no to trzeba tylko dobić. No. Tylko dobić i potem w ciało do ziemi.
Zasypali go ziemią kilkadziesiąt metrów od miejsca ukrycia zwłok Mirosława. Dwa dni później policja zaczęła przeszukiwać obozowisko w poszukiwaniu zaginionych mężczyzn. Ktoś złożył zawiadomienie o zabójstwach i zakopanych ciałach.
W rozumieniu poznawczym, takim intelektualnym, psychopata potrafi odróżnić, co jest społecznie uznane za dobre, gdzie są pewne granice, normy, zasady, ponieważ jemu to jest potrzebne do tego, żeby manipulować. On potrafi powiedzieć, to jest złe, to jest dobre. Natomiast on tego nie czuje emocjonalnie. On nie ma żadnego problemu, żeby robić rzeczy złe, ponieważ uzasadnia to własnym interesem. I tutaj ten egocentryzm się odzywa. Psychopaci bardzo specyficznie też potrafią tłumaczyć swoje często okrutne czyny. Usprawiedliwiają siebie. E, mógł tam nie iść, mógł tego nie robić, czyli to jest jego wina, nigdy oczywiście psychopaty. Natomiast on rozumie, że on zrobił coś złego, ale nie ma z tym żadnego problemu.
Według Musiatowicza Daniel miał za długi język, dlatego wpadli.
Mój kolega za dużo paplał dwóm innym. Ja mu zwróciłem uwagę, nie gadaj tyle, bo to nie ma sensu. Potem wierzysz im, ufasz im? On, on mówi, że ufa, ręczy za nich. No to później się okazało w sądzie. I mu powiedziałem prosto z mostu i po prostu jak Sylwek wszystko mówił, co, co się dzieje, kto to zrobił co, i nawet palcem pokazywał, kto co robił.
Teraz nie ma wątpliwości, co zrobiłby koledze, który zeznawał przeciwko niemu w procesie.
Najpierw mu tortury zrobił. Za to, co w sądzie robił, że zeznawał, na policję zeznawał, pokazywał palcem, kto co robił. No to bym tego mu nie odpuścił. No, no i później na koniec bym mu, no zabiłbym go. No. Albo zabił, potem matkę bym mu zabił. Tak, żeby cierpiał. Ale oczywiście najpierw matkę bym zabił, potem jego. Mieszkanie bym mu spalił.
Mimo że badania psychiatryczne wykazały u Grzegorza Musiatowicza osobowość dysocjacyjną, czyli psychopatię, sąd uznał jednak, że jest on w stanie rozróżniać normy społeczne oraz że jest poczytalny.
Ja na co dzień jestem normalnym człowiekiem. To i nawet o tym nie myślę, że mam taki duży wyrok.
Według sądu Musiatowicza należy izolować w sposób trwały, ponieważ życie innych nie przedstawia dla niego żadnej wartości.
Tak nieraz myśląc o tych zabitych, się śmieję z tego. Nie wiem czemu, ale się śmieję. To mnie w ogóle bawi. Niektórych to by załamało, ale mnie to bawi na przykład.
Nie ma wyrzutów sumienia, mówi, że ma twardą psychikę.
Ja na przykład nie jestem załamany. Ja nie mogę dopuścić do tego, żebym załamał się. Nie mogę. Dlatego zawsze coś se wykombinuję, sobie coś porobię i zawsze jakoś sobie czas za, zagospodaruję. Ja tam po prostu sobie jeszcze na tej kalefaktorce pobiegam i sobie przynajmniej czas leci mi. I mam kontakt ze złodziejami w większości mi na całym oddziale. Porozmawiam sobie, tu pogadam, tu pogadam, no i czas leci, ale potem wracam do tej celi i siedzę w tej celi, no. W czterech kątach. No.
W hierarchii tej więziennej ta długość wyroku i charakter tego przestępstwa to ma taki dość znaczący wpływ na to, jak jest postrzegane przez innych osadzonych, tak? I często, często bywa tak, że po prostu ze względu na ten długoletni wyrok w jakiś tam sposób oni są inaczej, wyżej w tej hierarchii, można powiedzieć, tak? Przez to, że mają taki charakter przestępstwa, czy ten długoletni wyrok wzbudzają też pewnie jakiś, jakiś może strach nawet wśród osadzonych. No w jakiś sposób to, to na pewno rzutuje na ich tutaj postrzeganie przez innych osadzonych. Staramy się indywidualnie do każdego podchodzić. Staramy się te osoby jak najbardziej włączać w ten proces resocjalizacji poprzez właśnie zajęcia kulturalno-oświatowe, kontakty z rodziną.
Dopiero gdy Musiatowicz skończy sześćdziesiąt osiem lat, będzie mógł stanąć przed sądem penitencjarnym, by ubiegać się o ewentualne złagodzenie kary.
No, nawet sędzia to stwierdził, nie wiadomo, czy ja tej wokandy dożyję. Kiedyś, parę lat temu, ktoś mi powiedział, że wpakuję się na taki wyrok, że będę tego żałował. No i ktoś mi to właśnie wykrakał. Chociażby minęło tam pięć lat, ale po prostu ktoś mi to wykrakał. I jednak to się spełniło. Teraz mam dożywocie i, i nic nie zrobię.